And if they call each other not to lose your head, you know what shoes that you want. To shoot this fiery fire at the it is all I bet you want. Increasing fire at the D C O, then she's in love with chosen one. And if you fall in love before listening to the chorus, you're a forty-five four star. I won't be.
Witamy Państwa, dobry wieczór. Zapraszamy do obejrzenia tego ciekawie zapowiadającego się spotkania. Ja nazywam się Dariusz Szpakowski, zaś obok mnie na stanowisku komentatorskim siedzi już Jacek Laskowski. Czekamy na spotkanie w piłkarskiej Ekstraklasie. Mecz, Jacku, zapowiada się bardzo obiecująco.
Jestem bardzo ciekaw, Darku, jak trenerzy nastawili zawodników na dzisiejsze spotkanie defensywnie czy ofensywnie. Co im przekazali na odprawie przed meczem i czy znajdzie to odzwierciedlenie na boisku. Oby piłkarze zagrali przede wszystkim dla kibiców, widowiskowo i z polotem.
Przyjrzyjmy się ustawieniu obranemu na dzisiejszy mecz przez trenera Jagiellonii Białystok. Zagrają dzisiaj czwórką z tyłu i aż piątką w środku, z jednym napastnikiem na szpicy.
No, z tym, że jest to ofensywny wariant cztery pięć jeden, w którym dominacja w środku pola ma nie tylko chronić przed atakami rywali, ale też zapewniać więcej piłek wysuniętemu napastnikowi. Dwaj grający bliżej niego pomocnicy mogą obsługiwać go podaniami prostopadłymi lub zagrywać na skrzydła.
Spójrzmy na ustawienie gości. Skład, a także podział ról wyraźnie ofensywny. Tylko trzech obrońców, a reszta zespołu z przodu.
Czterech zawodników drugiej linii przesuniętych wyżej na połowę przeciwnika i trzech napastników to poważna siła, mająca też wstrzymywać akcje rywali, zanim na dobre się rozwiną.
Jagiellonia Białystok jest jednym z niewielu klubów w polskiej czołówce, których przydomek jest zdrobnieniem samej nazwy. Inne przydomki zazwyczaj nawiązują do barw albo jakiegoś innego aspektu kojarzącego się z klubem.
Jest to w sumie rzadkie nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Nawiązania zwykle są do barw, do herbów. Mało jest takich klubów jak choćby Barcelona, w przypadku której przydomek Barca jest chyba bardziej rozpowszechniony niż Blaugrana.
Taras Romanczuk, Martin Pospisil, Poletanović, Iwi. Dobrze odczytał intencje rywala. Jesus Imaz, Martin Pospisil, Taras Romanczuk. Ładnie teraz górą. Romanczuk! Piłka w siatce, a więc jest pierwszy gol. Szybko, doskonale weszli w mecz. Zobaczymy, czy pójdą teraz za ciosem.
A oto i powtórka. Ładnie oszukali obronę tym rozegraniem z pierwszej piłki. Nie próbował strzelać z całej siły i chyba bardzo dobrze. Techniczne uderzenie, akurat tego było trzeba. Ładna bramka.
Popatrzmy na rezultat. jeden do zera. Iwan Runje, Jesus Imaz. Ładna teraz wymiana podań.
Jesus Imaz. Świetnie blokuje obrońca. Może stąd strzelać! Sięgnął piłki ręką. Za moment wznowienie rzutu rożnego. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Obrońca wyjaśnia sytuację zdecydowanym wybiciem. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Iwi. Najczęściej biega w przodzie, ale teraz cofnął się głęboko po piłkę. No, dobrze przeczytał to obrońca. Martin Pospisil. Makuszewski. Sporo miejsca na skrzydle. Interesująco zapowiada się ta akcja. No i po szansie obrońcy wybijają piłkę.
Kibice czują, że tu musi paść bramka. Doping się wzmaga. Gospod...
Będzie bramka! Aj, trener będzie wściekły, że to nie wpadło. Stworzyli sobie dobrą sytuację, ale sam strzał łatwo wyłapany przez bramkarza.
Wystarczyło nieco precyzyjniej posłać tę piłkę i skończyłoby się golem.
I teraz świetna interwencja bramkarza. Poletanowicz. Aj, jednak nie ma! Groźny strzał, dobra decyzja, ale nic z tego.
Faktycznie mógł zaskoczyć tym uderzeniem. Dużo mu nie zabrakło. Wyrównanie było w zasięgu ręki.
Taras Romanczuk. Jesus Imaz. I strata piłki. Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Zostawił za sobą trochę boiska. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Jesus Imaz. Makuszewski. Ma piłkę, co teraz zrobi? Ach, teraz znakomity przechwyt. Jest dobrze ustawiony, co zrobi? Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Świetnie zablokował i piłka nie dociera do partnerów. Będzie wznowienie z autu. Czy będzie dośrodkowywał? Dobry, skuteczny odbiór. Piłka odbita, wychodzi za linię końcową. Będziemy mieli rzut rożny. Zagrywa w okolice dziewiątego metra. Cóż, nie wyszedł mu ten strzał. Miał niewiele miejsca, rywal nie odpuszczał, ale to chyba do końca go nie usprawiedliwia.
Obrońca zrobił swoje, ale myślę, że strzelec powinien spisać się choć trochę lepiej.
Czyhali na błąd przeciwnika i się opłaciło. Piłka opuściła boisko. Będą teraz wrzucać z autu. Okazja do dośrodkowania. Poletanowicz. Podanie za podaniem budują atak. I stracili piłkę. Wychodzą do kontrataku. Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami. Rezultat jeden do zera. Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
Jak dotąd zalicza dobry występ. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy. Może jeszcze nam tu dołoży kolejną.
Ciekaw jestem, czy druga połowa, która się właśnie rozpoczęła, przyniesie nam rozstrzygnięcie. Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. Martin Pospisil. No i kolejne jego dobre podanie. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Gramy, gramy, taka jest decyzja arbitra. I piłka w rękach bramkarza.
Ich gra dziś rozczarowuje. Strata niewielka, ale jak tak dalej pójdzie, nie widzę szans przy takim braku zaangażowania.
Dobra gra w obronie, odebrali piłkę rywalom. Czekają nas zmiany, ciekawe jak to wpłynie na ich grę.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
Cała seria udanych podań. Jagiellonia wznowi grę od rzutu wolnego. Sędzia przywołał gracza do siebie, no i go upomniał.
Teraz musi mieć się na baczności.
Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. I bramkarz górą. Jest coraz bliżej bramki. Taras Romanczuk. Obrońca dobrze odczytał zamiary przeciwnika. Szansa, może coś z tego będzie. Ma do kogo zagrać. Obrońca skutecznie przerwał akcję rywali na skrzydle. Będzie okazja do kontrataku.
No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Taras Romanczuk. Dobrze odczytał intencje rywala. Poletanowicz. Iwi. Dobrze, utrzymują się przy piłce, konstruują atak pozycyjny. Przydałaby się wyrównująca bramka. Nie ma bramki! Fantastyczna interwencja bramkarza.
Świetny refleks, uratował swój zespół przed stratą gola.
I będziemy mieli zmiany w obu zespołach. Z rzutu rożnego w pole karne. No i będziemy mieli wznowienie gry przez bramkarza. Nowy gracz w zespole prowadzącym to na pewno spory zastrzyk świeżych sił. Będzie chyba podawał. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Poletanowicz. Do końca meczu pozostaje jeszcze dwadzieścia minut. Poletanowicz. Jesus Imaz. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Ma szansę dograć w pole karne. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Piłka znalazła się za linią końcową. Aut bramkowy dla rywali.
Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Jesus Imaz. Taras Romanczuk. Ale śliczne podanie. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Jest szansa na dośrodkowanie. Za szybko stracili. Do końca meczu pozostało osiem minut. Zapowiada nam się niezwykle ciekawa końcówka. Wszystko jeszcze się może zdarzyć. Taras Romanczuk. Ależ uczta dla oczu, prawdziwa przyjemność oglądać, jak oni dzisiaj rozgrywają.
To jest niesamowite, tu każda piłka dogrywana jest na milimetry.
Jest okazja do dośrodkowania. Ależ są doskonale zgrani i bajeczni technicznie. Przyjął i odgrywa z powrotem. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Mateusz Wdowiak. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, a tak spalony.
No niestety, sędzia sygnalizuje spalonego, chociaż jeśli był, to minimalny.
No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Naciskają na niego. Tylko teraz bez straty, szansa na wyrównanie.
Mecz dobiegł końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
Byli tylko troszkę skuteczniejsi, ale to wystarczyło do zwycięstwa. Na tym poziomie o wygranej często decydują najmniejsze detale.
Może być zadowolony ze swojego występu. Grał na miarę swoich możliwości.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku i zdobył bramkę, która dała im prowadzenie i w ostatecznym rozrachunku przyczyniła się do zwycięstwa.